What are you doing? Po co ci te ziemniaki, Richard? Tu nie jest jedzonko dla kota. Richard, gdzie jest twój brat? Joey! What are you doing? Co ty robis? Jestem chora. Może za bardzo nie widać, ponieważ się ogarnęłam, ale 20 minut temu wyglądałam jak inna osoba. Chyba widać, że mówię przez nos i tak samo mam kaszel, katar. Wcześniej bardzo mnie bolało gardło. Już jest lepiej, ale no, nie czuję się zdrowa i nie jestem zdrowa i stwierdziłam, że będę nagrywać. <coughs> Czemu nie? Nie jest nic złego bycie chorym i nagrywanie. Stwierdziłam, że to super pomysł. Ja powinnam się regenerować. Tak, regeneruję się, bo siedzę w domku. Wczoraj, ostatni raz, byłam w szkole. Poszłam na matematykę, na kartkówkę i miałam ogółem zostać, ale nie zostałam. Zdrowie ważniejsze. Po prostu nie czuję się najlepiej i staram się zregenerować. Piję też bardzo, bardzo dużo tymianku. Mam nadzieję, że to coś pomaga. Pierwszy dzień, kiedy zaczęłam być chora, wstałam o drugiej w nocy z okropnym bólem gardła. Pierwszy raz miałam taki ból gardła, że po prostu wytrzymać nie mogłam. Jak piłam, jak jadłam, nie wszystko bolało. Normalnie, tak jak wiecie, stałam i oddychałam. Nie bolało gardło. Jak spałam, też mnie bolało gardło. No, coś niesłychanego. To jest ten moment, kiedy ja wracam do rysowania. Do malowania. Czuję się świetnie, czuję się naprawdę bardzo dobrze. Um, mam teraz czas. Co mogę robić, jak jestem chora? Przecież nie będę pracowała. Mam pohartowany nos. Y, to znaczy. cały zepsuty. Znaczy. Pod, podrażniony. Zniszczony. Odbiegając od tematu, ja po prostu mam. E, zepsuty. Od smarkania. Boże, jak to brzmi? Od opróżniania swojego nosa. 24 godziny na dobę non-stop. Ja chcę po prostu jak najszybciej wyzdrowieć. Na śniadanie coś innego. American Banana Pancakes. Cudowny są. Przepis, jeżeli będziecie odtwarzać. Oznaczajcie mnie. Są pyszne. i i mini master chef. I wiecie, musicie spróbować. <grywa> Że Wam też przyszły, znaczy przyszły, zamówiłam spodnie. Najdroższe spodnie w moim życiu. Nigdy bym za tyle. Nie, ja po prostu nigdy bym tyle nie dała, ale one nie będą tańsze. Ktoś bardzo chce mieć te spodnie, to zrobi wszystko, żeby je mieć i wyda swoje wszystkie pieniądze. To, to jestem ja. Wydałam 100. Nie, nie 100. 190 zł za te spodnie, które Wam zaraz pokażę. Moje najdroższe i najpiękniejsze spodnie, według mnie, które mam. Jestem bardzo, bardzo. Nie, ja mówię, że trzeba oszczędzać i tak dalej, a kupuję bardzo drugie spodnie. Kupiłam też jeszcze drugie. One są po prostu w moim stylu. Też takie, wiecie, one były tańsze. One były tańsze i o, sto, o 110 zł taniej. Opłacało się opłacało. Tak bardzo szkoda mi pieniędzy, mm, ale wróćmy do rysowania, do malowania. Jest godzina jakoś 14:30 i pomyślałam, że właśnie w formie takiego relaksu Rysowanie, malowanie to jest po prostu bardzo, bardzo przyjemnego, uwielbiam to robić. Ja od dziecka malowałam, rysowałam, ale ostatnio w ogóle nie miałam czasu. Szkoła i inne obowiązki odebrały mi właśnie ten czas, a takie coś no nie zajmuje krótko, co nie? A ja mogę, mogę, ja chcę i to zrobię. I bardzo Was przepraszam, że jestem chora, ale tak też się zdarza i trzymajmy kciuki, że coś mnie heal mi, dobra? Heal mi szybko. Coś ja wyzdrowieję. Rysowałam kolejne trzy rysunki. Mam w planach właśnie zapełnić tą stronę takimi obrazkami. Nie wyszło mi to i tak za ta żaba. To ja ją tak samo, jakoś średnio. Najbardziej mi się podoba Avocado, of course. W ogóle w tej szafie, która jest za mną, znalazłam farby, jakieś pastele, bardzo dużo rzeczy właśnie takich papierniczych. I tak sobie pomyślałam, że w sumie mogłabym kupić płótno, małe. Chyba są w tajgerze. Kiedyś widziałam, ale teraz nie wiem, czy są. Marzy mi się namalować obraz farbami. Tak, to by było coś pięknego. Nie jestem pewna, czy będę jeszcze dzisiaj rysować. Możliwe, że tak. Jest dopiero 17. Ja z tatą jadę jeszcze dzisiaj na zakupy. Tak, jestem chora i jadę na zakupy. Ja nie wiem, ja nie wiem, jak mam określić, czy jestem zdrowa, czy chora, bo się w sumie tak. Nie najgorzej czuję, ale jednak jestem chora, bo to widać, słychać. Kaszel, którego wcześniej w ogóle nie miałam, a teraz mam i mam katar znowu ciągle. Pokazałabym Wam jeszcze w sumie kilka rzeczy. Myślę, że to by był spokojny pomysł. Ogółem, ostatnio jak chodziłam jeszcze do szkoły, wiecie, byłam zdrowa, <laughs> ale no nie, jeszcze szkoła się, wiadomo, nie skończyła. Następny tydzień, w następnym tygodniu ja piszę sprawdzian. Piszę sprawdzian z chemii z wszystkich metod otrzymywania soli, których jest 10 i je trzeba znać na pamięć. Mm, to po prostu trzeba umieć. Ja się boję. Przyznam, że się troszeczkę boję. <grytanie> Dlaczego ty się boisz? Ej, nie wiem. <grytanie> Dostania jedynki. No właśnie. <laughs> Jak dostanę jedynkę, będę pisała poprawę 2 września. <laughs> Ale nie, nie mogę dostać jedynki. Ja nie dostanę jedynki. I mam nową śniadaniówkę do szkoły. I już wiele razy ją zabierałam do tej szkoły. I sprawdziła mi się bardzo, bardzo dobrze. A jest z firmy PASO. Z idealnego rozmiaru. Zmieściłam tam babeczki, kanapki, jakieś ogórki i tak dalej. I jest taka naprawdę. Minimalistyczna, estetyczna, prosta. Ta śniadaniówka wygląda tak, jest naprawdę i bardzo dobrze mi się sprawdza, a pytacie mnie na przykład w czym trzymam jedzenie, więc teraz zaczęłam też nosić do takiej. Za niedługo będą wakacje i może gdzieś pojadę, może gdzieś pojadę, nie jestem pewna, czy na 100% w tym roku mi się uda z rodziną pojechać. Mam nadzieję, że tak, bardzo bym chciała, chciała odpocząć i właśnie zamówiłam dwie walizki, taką średnią i mniejszą. Mniejszą z myślą, na przykład jak jeżdżę na jakieś zawody, turnieje, to taka walizka jest świetna, żeby się w nią zabrać. A średnia właśnie na przykład na taki wyjazd, na kil kilka dni. I też wzięłam taki zwykły czarny plecak na jakieś podróże i tak dalej, albo na następny rok szkolny. To jest zwykły czarny plecak. Stwierdziłam, że sobie zamówię jakieś naszywki. bo za tym czarny do wszystkiego pasuje. Klasyczne, najlepsze. I właśnie tą walizkę zamówiłam z myślą, jakby jechała na jakiś turniej, czy zawody. Ale... Okazało się, że raczej już chyba w tym roku nigdzie nie pojadę, a moim zdaniem jest właśnie idealny rozmiar. No taka malutka i te kolory też są świetne. Ma piękny kolor i w środku wygląda tak. Gdy będę się pakować gdzieś na pewno z wami się tym podzielę. I te walizki, jak śniadaniówkę, plecak dostałam przy współpracy z firmą Paso. Jeżeli macie właśnie problem ze znalezieniem fajnej walizki i porządnej walizki, pięknej walizki, to bardzo, bardzo Wam polecam. Ojej, oh yeah, oh yeah. Łapka. <laughs> Klasa. Ojej. Oh yeah. Daj łapkę. Ojej. Daj, łapkę. Oh yeah. <laughs> daj, daj, daj. <laughs> <laughs> Łapka. Łapka. Łapka, łapka.